Witam światowej sławy wspinaczy językowych. Zdobywanie szczytów językowych e, języka angielskiego może być równie ekscytujące jak zdobywanie najwyższych szczytów gór. Przygotowując się do rozmowy kwalifikacyjnej po angielsku, marzysz o tym, by rozmawiać z rekruterem jak native speaker. Mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Zostaw suba, a ja pomogę Ci przełamać barierę językową i mówić płynnie. Część pierwsza. Rozgrzewka przed wspinaczką. Jak przygotować się do rozmowy po angielsku? Przede wszystkim słownik. Zdobądź słownictwo, które pozwoli Ci błyszczeć podczas rozmowy. Opanuj słowa i wyrażenia, które są często używane właśnie w kontekście zawodowym. Dalej. Idiomy i zwroty. Jak native speaker naucz się używać idiomów i zwrotów właściwych dla rozmów kwalifikacyjnych. Zaskocz rozmówcę swoim biegłym użyciem języka. Akcent. Pracuj nad swoim akcentem, aby brzmieć bardziej naturalnie. Ćwicz wymowę i intonację, a z pewnością zaimponujesz rekruterowi. Dalej, część druga, czyli przystań na szlaku językowym. Jak zbudować pewność siebie przed rozmową? Przede wszystkim wyobraźnia. Wyobraź sobie, że jesteś już native speakerem. Wizualizuj sobie prowadzenie e, płynnej rozmowy z rekruterem. Celem do przodu. Przypomnij sobie, dlaczego uczysz się angielskiego i jakie korzyści przyniesie ci biegłość w tym języku. Skup się na swoich celach. Autokorekta. Nie bój się błędów. Traktuj je jako okazję do nauki i do doskonalenia swoich umiejętności językowych. Część trzecia. Zdobywanie szczytów języka. Jak rozmawiać z rekruterem jak z native speakerem? Przede wszystkim kreatywność. Używaj języka kreatywnie i żywo, zamiast powtarzać te same zwroty, bądź oryginalny i pokazuj swoje autentyczne sposoby wyrażania. Uważne słuchanie. Bądź aktywnym słuchaczem, zwracaj uwagę na to, co mówi rekruter, i staraj się dostosować swój styl do jego. Spontaniczność. Próbuj improwizować i reagować na bieżąco, zamiast trzymać się ściśle przygotowanego scenariusza. Pokaż, że radzisz sobie w dynamicznych sytuacjach i potrafisz swobodnie porozumiewać się w obcym języku. Część czwarta. Opanowanie technik językowych. Jak udoskonalić swoje umiejętności komunikacji? Przede wszystkim parafrazowanie. Naucz się parafrazować, aby unikać powtarzania tych samych słów i wyrażeń. To pomoże Ci brzmieć bardziej jak native speaker. Pytania. Zadawaj pytania, aby pokazać swoje zainteresowanie i zaangażowanie w rozmowie. To także świetna technika, aby zdobyć dodatkowy czas na przemyślanie swojej odpowiedzi. Świadomość kulturowa. Zdobądź wiedzę na temat kultury kraju, w którym przeprowadzasz rozmowę kwalifikacyjną, aby uniknąć nieporozumień i pokazać swoją otwartość na różne kultury. Część piąta. Podsumowanie. Jak utrwalić pozytywne wrażenie po rozmowie po angielsku? Przede wszystkim uśmiech i wdzięk. Zakończ rozmowę uśmiechem i wyraźnie, e, wyrażeniem wdzięczności właśnie za możliwość rozmowy. To zawsze pozostaje, pozostawia dobre wrażenie. Refleksja. Po rozmowie przeanalizuj, co poszło dobrze, a co wymaga poprawy. Uczyń to okazją do dalszego rozwoju językowego. Networking. Buduj swoją sieć kontaktów zawodowych, uczestnicząc właśnie w spotkaniach i wydarzeniach, gdzie będziesz mieć okazję ćwiczyć swój angielski w praktyce.
Teraz, gdy znasz właśnie te moje sprawdzone metody na naukę e, rozmawiania z rekruterami jak native speaker, jesteś gotowy, by zdobyć językowe szczyty i zaimponować rekruterom swoją płynnością. Pamiętaj, że twój językowy sukces zaczyna się od ciebie, a ja tu jestem, by cię wspierać na każdym etapie światowej sławy e, wspinacza językowego. Więc powodzenia na szlaku zawodowym. A jeśli dzisiejsze porady przybliżyły Cię do znalezienia skarbu zawodowego, którym jest Twoja wymarzona praca, koniecznie daj mi znać, klikając serducho pod tym wideo. To dla mnie naprawdę wielka motywacja do dalszego działania i tworzenia kolejnych pomocnych materiałów. Więc jeśli nie chcesz przegapić żadnej z tych naszych kolejnych przygód związanych z rozmowami rekrutacyjnymi, tworzeniem skutecznych dokumentów aplikacyjnych, rozwijaniem kariery zawodowej, kliknij przycisk subskrypcji i włącz powiadomienia, żeby być na bieżąco z naszymi nowymi odcinkami. Pamiętaj, że jestem tu dla Ciebie, dlatego jeśli masz pytania, wątpliwości czy pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w komentarzach pod tym wideo. Ja chętnie na nie odpowiem i uwzględnię Twoje sugestie w przyszłych materiałach. Na koniec życzę Ci udanej wspinaczki zawodowej i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!